Witajcie, drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Nissana Murano. Nissan Murano dostępny jest na rynku od 2002 roku i oferuje luksus BMW X5, ale w bardziej przystępnej cenie. Napęd na cztery koła jest przeznaczony do jazdy po drogach, a nie do ekstremalnego off-roadu, chociaż łagodne odcinki off-roadowe można łatwo pokonać. Projekt jest bardzo sportowy i przypomina coupé. Dostępny jest tylko jeden silnik, benzynowy 3.5 V6 o mocy 240 km stosowany w Nissanie 350Z i dostępny tylko z 6-biegową automatyczną skrzynią biegów CVT. Silnik jest bardzo mocny i zapewnia bardzo dobre przyspieszenie, ale z tego powodu średnie zużycie jest bardzo wysokie i wynosi od 10 do 11 litrów na 100 km. Właściwości jezdne Nissana Murano są bardzo dobre i samochód bardzo przyjemnie pokonuje zakręty, ale jest również wygodny na dłuższych trasach. Układ kierowniczy jest również precyzyjny i zapewnia dobrą reakcję. Dobrze amortyzuje nierówności na drodze, a jazda jest bardzo komfortowa. Dostępny jest tylko jeden pakiet wyposażenia, który obejmuje elektryczne szyby i lusterka zewnętrzne, skórzane fotele, podgrzewane przednie fotele, tempomat, elektrycznie regulowany fotel kierowcy, klimatyzację, kolorową kamerę cofania, kierownicę i skrzynię biegów obszyte skórą, bezkluczykowy dostęp, światła ksenonowe, 18-calowe felgi aluminiowe, szyberdach, alarm, elektroniczny system stabilizacji ESP, poduszki powietrzne, kierowcy, pasażera i boczne, system dźwiękowy Bose, radio z 6-płytową zmieniarką CD, nawigacja satelitarna i sterowanie z kierownicy. Opcjonalne akcesoria obejmują lakier metaliczny i system DVD. Nissan Murano nie został przetestowany w teście Euro NCAP, ale zakłada się, że otrzymał ocenę 4/5. Ze względów bezpieczeństwa uwzględniono także automatyczne hamowanie awaryjne. Zalety Nissan Murano: atrakcyjny design, najwyższa jakość wykonania, bogate wyposażenie standardowe, doskonała wydajność, świetne przyspieszenie, doskonałe właściwości jezdne. W razie potrzeby można zjechać z drogi, ale nie za bardzo. Udobność, przestronność, dobra automatyczna skrzynia biegów. Grzywa Nissan Murano. W ofercie nie ma silników diesla. Tylko jeden silnik w ofercie. Nie ma nazwy jako konkurent BMW, Audi. Dla tych, którzy wolą skrzynie manualne, dostępna jest tylko skrzynia automatyczna. Wysokie zużycie paliwa przez silnik. Nie jest przeznaczony do ekstremalnej jazdy terenowej.